Nowy dzień. Patrzcie, tutejsze lejsy, black pepper razem z tym. Hmm, no tak to wygląda. Dobra, dzień dobry. Ty, zastanawiam się, czemu napis jest H C z paskiem, jakby zakaz wjazdu. A ja właśnie tam chcę jechać. Ha, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Już świeży, już umyty, lecę prosto na dach, żeby wam pokazać, jak wygląda panorama z miejsca, w którym się znajdujemy. Hmm, hmm, hmm. Wysoko. My żeśmy chyba tą pustynią jakoś jechali, tam widzicie, droga teoretycznie idzie. Tam są budynki, tu jest woda. Jak ja się niepewnie czuję, jak tutaj są takie dziury. Gołąb. Natomiast z tej strony, jak sobie przejdziemy, jak śmiesznie wygląda krzywe ogrodzenie. Natomiast, o, jest! Czy to Burj Khalifa? Najwyższy budynek świata? Chyba tak. Człowiek kicha od słońca. Ja miałem zdziska znaleźć na basenie, bo poszedł na basen, ale nie ma zdziska, za to jest mega gorąco, a jeszcze nie jest mega późno. Więc trzeba się będzie posmarować filtrem z kremem. Ty, bieżnia jest, jakiś orbiterek tylko mega dokokszony. Są hantelki, ty, można sobie tu nawet poćwiczyć. Coś takiego to by mi się w Turcji przydało, jak wtedy jadłem same kebaby. Gdzie jest zdzisek? Jajeczniczka z makaronem, no pięknie Adrian zrobiłeś. A do tego obwarzanek krakowski, no to mój, bo musi być tak, wiesz, patriotyczne. Złapiesz mi mój plażowy look? Chciałem pokazać swój look, dobry plażowy. <laughs> I tyle to chodź, chodź. Pałac Kultury i Nauki yy, dubajski. No i tutaj yy, jest, powiedziałbym, taki Manhattan dubajski, nie? Fajnie to wygląda, tylko wiecie co, jakby dziwny jest kontrast, jak widzisz pustynię i nie ma absolutnie nic.
Podjeżdżamy.
Fajnie wyglądają te zielone okna. Właściciel tego hotelu najwyższego ponoć ma pięć swoich pięter w nim, ma tam cały garaż z samochodami, ma swojego Instagrama i ma tam Batmobila, tak mówił Kamil.
I motorynkę.
I motorynkę, dobra. I teraz tak, chciałbym wam gotówkę pokazać, jak wygląda, a wygląda ona dosyć zabawnie. W sensie zabawnie, ciekawie. Te są takie zwykłe pieniążki, ale z jakimś jeleniem. Natomiast tutaj jest taki nie do końca okrągły. Dziesiątki.
Przeźroczyste.
No właśnie, jak w Kanadzie trochę, nie? A te inne? Jakieś takie, no już nie. Ale to jest, to jest fajne.
Pięćdziesiątka.
To jest fajne.
Ta dziesiątka najfajniejsza.
Ciekawe, czy jak latarkę tutaj zaświecisz. O ty, z ręką to lepiej wygląda. A pokaż na czarnej koszulce.
No.
No i tak wygląda najlepiej. Na brodzie też można pokazać, na oku. Fajne.
Najsłabiej wygląda pięćsetka tak naprawdę.
No ale widzisz, taka jakby najstarsza jest, prawda?
Hmm, ale dziesiątki rewelacja.
O, ponoć to jest wymieniane na takie pieniądze ze względu na to, że to, jest że to nie jest papier, tylko to jest plastik. Dzięki czemu wejdziesz do basenu i nic się z takim pieniążkiem nie stanie. Fajna opcja. Pytanie, jak to długo będzie żyć? No i widzicie, że na przykład to się delikatnie zaczęło odkształcać. Jakiś budyneczek się tutaj buduje, natomiast zaraz na poboczu możecie zobaczyć, ile tu jest zieleni, kwiatów, krzewów i wszystkiego. Tylko że to jest...
No właśnie, to jest kontrast do tego, co normalnie widzimy, czyli takie wycinki pustyni niezagospodarowane, bo samo by to tutaj nie wyrosło, nie wyrosłoby bez dodatkowego lania co chwilę wodą, ale no dobra, ładnie to wygląda, tylko człowiek ma wrażenie takiej sztuczności trochę tego miejsca, nie?
Jaka klasa. To są bramki tollgate'y tak zwane, tu pobiera nam opłatę za każdy przejazd.
Te, te duże białe?
Tak.
Tollgate'y?
Tak.
Ale ogółem to jak, bo teraz co, wjeżdżamy do tej, tej bogatszej dzielnicy, tej nowszej?
No właśnie ją mijamy po lewej stronie, jeżeli chodzi o Burcz, dzielnicę Burcz.
Aha.
Burcz, czyli luksusowe, bur, burżuazja.
Czyli burczy w brzuchu.
Chociaż, chociaż bu, burcz dokładnie oznacza dziedzictwo.
To ciekawe, bo jak nam burczy w brzuchu, to nie czuję, żebym coś dziedziczył. Tutaj? Jak jadę, życie.
Fajnie, Ferrari i Maserati obok siebie.
O, ale ten żółty ładny tam u góry.
No. Zobaczcie, tutaj jak stanęliśmy, to zaraz mamy rowery do wypożyczenia, ale oczywiście, że tutaj wszystko jest takie mocno strict, to zobaczcie, jest kara trzysta dirhamów, czyli około tych trzystu złotych, gdzieś taki przelicznik podobny dość jest. Jeżeli trafimy na ścieżkę do biegania, która znajduje się praktycznie zaraz tam. Natomiast jak spojrzymy w drugą stronę, to jest Burj Al Arab, czyli ten taki yy, żagielo ten, żagielo hotel. Reszta ekipy próbuje opłacić parking. No jak wyszło słońce spoza chmur, to zrobiło się naprawdę ciepło, więc cieszę się, że mam swój rybacki kapelusz, który kupiłem piętnaście lat temu w Decathlonie. W ogóle to, co mi się straszliwie podoba, czy tutaj jest automat do kasków? Natomiast my lecimy na plażę. Jak sami widzicie, jest tutaj dosyć sporo różnych zakazów. Na przykład tu nie można na hulajnodze i rowerze, natomiast tam nie można być człowiekiem, bo jest rower i hulajnoga, czyli trzymamy się ścieżek wyznaczonych w odpowiedni sposób. To jest do biegania i chodzenia, a to jest do jeżdżenia. A nie, dobra, dobra, to jest do chodzenia i nieważne, pocieszmy się słoneczkiem. Teraz, żeby wam pokazać skalę, tutaj jest jedna palma, tutaj jest druga palma. Natomiast jak się przesuniemy, to są wyspy usypane w y, kształt świata. To trzeba by było bardziej chyba tak ułożyć. I teraz tak naprawdę to ponoć, co widać tam na horyzoncie za samym koń- za samą końcówką tego cypla, to jest fragment. I jak zobaczymy w prawą stronę, to za tym murem ponoć od tamtąd się ciągną te plaże i można albo helikopterem, albo statkiem tam dopłynąć. Natomiast tak, nie ma miejsca na ziemi, to sobie usypali dodatkowo tutaj większą część wyspy, taką marinkę. Tutaj są przepiękne domki na samym końcu, można jachtem sobie wpłynąć, nie, mus- nie trzeba się bawić na przykład w jazdę samochodem. W ogóle śmieszna sytuacja, nie? Bo jakby poleżałem sobie na plaży, chwilę się potaplałem w wodzie i mi to wystarczy. Natomiast miałem czas, żeby sobie pomyśleć o tym, co chciałbym powiedzieć, bo wcześniej wszystko było takie luźne. Otóż oni mali, mają tutaj dosyć śmieszne podejście związane z y, przestrzenią. Jak już im braknie przestrzeni tutaj, bo wybudowali coś na brzegu, no to wzięli i usypali sobie tak naprawdę kolejną ziemię. Na ziemi jeszcze jakąś marinę wrzucili, tam są jakieś domki, tu są domki. Z tamtej strony na końcu są w ogóle wyspy, które przypominają świat i nawet są delikatnie widoczne. Delikatnie widoczny jest zarys tych wysp stąd. I to, co jest najciekawsze dla mnie i najfajniejsze, jak spróbowali ukryć anteny w krajobrazie, czyli te całe Przekaźniki sieci komórkowej. To zobaczcie, palmy mają podobną wysokość, ale jedna z tych palem jest znacznie wyższa i ma w sobie antenę. No i to jest jedna z anten. Słoneczko przyjemne i trafiła nam się idealna pogoda, bo nie jest jakoś super mega upalnie, tylko jest po prostu ciepło i jest wiatr, więc jest przyjemnie. A, a tutaj jest ten y, hotel Żagiel, ten siedmiogwiazdkowy. A za nim posiadłość ma, kto miał? Jak oni się nazywają? Emir. I ma dużo tygrysów i ma konto na Instagramie, gdzie wrzuca codziennie cytaty z Koranu razem z tygrysami. Ciekawa sprawa. Nie no, człowiek idzie sobie tędy i to ładnie wygląda, fajnie wygląda. Fajnie, że jest podział na deptak, na ścieżkę rowerową. I tak sobie myślę, że dobrze by było się na przykład w Polsce tak wybrać na wycieczkę rowerową wzdłuż wybrzeża. Mój dobry znajomy, z którym działamy na co dzień, Jasiek, zrobił sobie taką wycieczkę, że jechał przez Polskę, przez samą północ. Mówi, że strasznie to było wycieńczające, ale że warto. Może trzeba zacząć wrócić do Polski, teraz już jest powyżej pięciu stopni, więc zacząć sobie ćwiczyć i spróbować jakoś. Czuję, bo nawet w tej krótkiej chwili, kiedy jestem teraz na wyjeździe, czuję taką motywację, żeby się troszeczkę bardziej wziąć za siebie, tak fizycznie, żeby się obudzić. Idę do samochodu i poczekam tam na resztę. Umyłem sobie nóżki. Są, są czyste, pozbawione piachu, teraz po prostu lecimy dalej. Będziemy lecieć w tamtą stronę, nie wiem co tam jest, ale zaraz się dowiem i wy też się dowiecie. W ogóle ten budynek Bur- Burj Al Arab, to widzicie, ma tam lądowisko na górze. I to lądowisko to jest to miejsce, na którym Polak w sumie wylądował samolotem jako jedyny. No i jakoś to się tak złożyło z innymi wydarzeniami. Dubaj ma bardzo dużo ciekawych i bardzo szalonych historii. I to jest najfajniejsze w tym miejscu, żeby te historie poznawać. A chyba najwięcej takich ciekawych historii to ma Kamil, bo on tutaj już, jak mówił, jest czterdziesty czy pięćdziesiąty raz, więc ja mu się totalnie nie dziwię, że poznał już trochę tego miejsca. Był na wielu imprezach, w wielu miejscach i mówił, że nas w parę fajnych miejsc jeszcze wprowadzi, żeby nam parę rzeczy pokazać. Tylko tak jak mówiłem ostatnio, nie wszystko można tutaj nagrywać z łatwością, bo dużo osób sobie po prostu nie życzy w wielu miejscach i nie wiem, czy z tych takich najbardziej ekskluzywnych hoteli uda mi się coś złapać, czy może nie.
Wapno pod nosem! Au! Jezu. Tam wchodzisz po prostu i mówisz, jaki kolor chcesz.
Maserati Ghibli, G-Wagon leci sobie. Jesteśmy na ósmym czy na dziewiątym piętrze z dwunastu na Dubai Mallu. Nissan chyba Patrol tutaj z V sześć. Tutaj autko takie, jakie my mamy. Range Rover. Tam kolejne jakieś jeepki, tutaj chyba też G. Na centymetry potrafią takimi autami jeździć. Tutaj biurko, jakie pojechało do Dagmary Thermaltake'a. Trafiliśmy, słuchajcie, do Dubai Mall, a większość tutejszych spędza większość dni w takich miejscach, bo po pierwsze można tutaj wydać pieniądze, a oni w dużej części mają co wydawać, ale przede wszystkim to jest klimatyzowane miejsce, a na upały, które trwają tutaj podczas lata, no to nie ma niczego lepszego jak zamknięte miejsce. I patrzcie na to, dla osób z arachnofobią taki duży pajączek Sobie stoi jako figurka. Jest nawet tutaj opis, więc jeżeli ktoś jest ciekawy. Ponoć niegdyś to była największa galeria e, handlowa na świecie. <laughs> Jakie to jest wielkie! Ojej, jakie tu są przestrzenie. Wchodzisz, widzisz to wszystko. Nie jest wszystko tak nadziubdziane, żeby wsadzić jak najwięcej sklepów, tylko żeby to było takie, rzekłbym, koherentne i ładne. I to im się udało. Ten sklep chyba jakiegoś Nike albo z czymś innym sportowym, jak się fajnie ciągnie, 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 ciągnie. I jest tak fajnie kolorowo, nie? A ten sklepik Nike'a od środka wygląda następująco. No, robi to wrażenie. Zwłaszcza jak te manekiny są tak poukładane, a za nimi są ogromne telebimy. I znów jest przestrzeń do tego, żeby te rzeczy były ładnie wyeksponowane. To mi się podoba. Kamil, a powiedz mi, to jest to, co pękło i się rozlało?
Nie, nie, nie.
Czyli to... Bo...
Chociaż nie wiem, czy była w ogóle taka sytuacja, że tu pękła? Ja nie kojarzę.
Właśnie nie, nie wiem, czy tutaj, czy nie, w Niemczech gdzieś też było w jakiejś galerii handlowej.
Coś było, że pękło. Ja nie kojarzę, żeby pękło. No tutaj masz dość, dość duże i z tego co pamiętam, to jest największy ekran LEDowy na świecie, albo był.
A to...
Także jest to duże akwarium, duże również podobne będzie w hotelu Atlantis, ale też tu pojedziemy, duża ilość rekinów. Tu można w ogóle z nimi nurkować. Możesz wykupić sobie nurkowanie z tymi rekinami.
I wtedy mogą cię dodatkowo obserwować ludzie tutaj z Dubai Mallu. Ty, a zdarzyło się, że kogoś pogryzł rekin tutaj?
Chyba nie.
Są rybki, rybeńki, dosyć sporo i rzeczywiście tam sobie pływa jakiś rekinek. Ciekawe. I słuchajcie, to nie tylko tak, że są tutaj rekiny, no ale tutaj mamy jakieś płaszczki, które tutaj sobie pływają, mantisy chyba się to nazywa. Tych rybek malutkich jest tam na górze sporo. Eee, no i co? No ogromna, rzekłbym, czekaj, weźmy jakiegoś człowieka. To jest jeden człowiek, dwóch człowieków, trzech, czterech, pięciu, pięć razy, no liczmy dwa metry, no z osiem metrów to ma, bo człowiek tamten chyba dwóch metrów nie miał, więc to jest dość ogromne i wielkie.
Przez całe akwarium prowadzi tunel, do którego można wejść. Jest oszklony, idziesz i obserwujesz dookoła. Jeżeli nie potraficie nurkować, pływać, wchodzicie, idziecie tunelem, wszystko widzicie.
Tam jest sobie ten tunel i tam chyba mister Krycha ostatnio szedł nim i wrzucał zdjęcia.
Tak. O.
Ale i tak ze wszystkich rekinów ten jest najbardziej badassowy. Patrzcie, jaką ma sondę z przodu normalnie. Drzewo mógłby tym rąbać chyba. Ale najbardziej rozwala mnie chyba kolejka do sklepu z Rolexami. Ja się absolutnie nie znam na zegarkach, nie rozumiem fenomenów zegarków. Za to Kamil jest wielkim fanem zegarków i Kamil się zna i Kamil ogarnia. No ale czy chcąc kupić sobie na przykład czapeczkę czy jakieś dresiki, macie możliwość podziwiania wielkiego dinozaura?
To jest prawdziwy szkielet, nie? Jakby co.
Prawdziwy szkielet i w, w, no.
Prawdziwy.
Trochę ma zminiaturyzowaną głowę.
Prawdziwy szkielet, bo on stał tutaj w zupełnie innym miejscu, bo tutaj był suk, czyli taka jakby galeria w galerii, ona była typowo dla bogatych Emiratczyków i on był w samym centrum, ale to no nie miało sensu, no bo mało kto z ludzi wchodził do tego suku, no i przerobili to na resztę innych sklepów.
Zobacz tą głowę, jaka malutka.
No.
Ty.
Jakaś taka za mała do całej reszty.
No. A dodatkowo myślisz sobie, kurczę, jestem na środku pustyni, pojeździłbym na łyżwach. Nie ma takiego problemu, możesz wyjść do galerii handlowej i na takich łyżwach sobie pojeździć. A też wiem, że w jakimś miejscu tutaj gdzieś jest stok narciarski. Tak, w Dubaju.
Fajnie. A jaka fajna fontanna w tym miejscu. I dodatkowo nie dość, że wygląda bardzo fajnie, to jest tutaj tak przyjemnie, delikatnie wilgotno i chłodniej niż w pozostałej części. Teraz tak, za mną Dubai Mall, wyszliśmy z niego i zaraz po wyjściu, najpierw to co wam pokażę, ludzie, którzy czekają, ale pytanie na co czekają? Otóż z tej strony chyba wszystko powinno być jasne, ciężko dojrzeć co się znajduje na samym końcu. Tutaj będzie ogromny pokaz fontann. To będzie pierwszy dzisiaj w dzień, bo później jest jeszcze w nocy. A przyszliśmy na pierwszy, żeby potem przyjść jeszcze w nocy i porównać sobie, który jest fajniejszy. Czy poranny, czy wieczorny. Robi to wrażenie. Wow. No i jakaś tam muzyczka ładna, wszyscy wyciągnęli aparaty, sprzęty, możemy podziwiać. Kto czym nagrywa, tutaj dominują tutaj telefony komórkowe, ale jeden pan ma D J I Osmo trójkę, natomiast tam z tyłu tryska woda, z tyłu Burj Khalifa i tak, no powiem wam, no fajnie. Tylko szkoda, że tutaj strasznie dużo osób pali obok mnie i śmierdzi fajami.
Nie, nic piękniejszego niż latająca woda na tle budynku.
No i to jest dość fajne, a najfajniej byłoby stać tam, gdzie ta cała mokra mgiełka wyleciała na człowieka. Jeszcze jedna ciekawostka. Widzicie sklep Gucci, tylko ten Gucci nie jest dla dorosłych, to jest, uwaga, Gucci dla dzieci. A naprzeciwko jest jeszcze Versace for Kids. Ty, tam się wydaje, że tam jest też Dior dla dzieci. A tu jest Ralph Lauren, chyba też dla dzieci. Nie spodziewałem się, że mogą powstać sklepy z ekskluzywną odzieżą, galanterią, czy co tam się jeszcze dodaje, sztukateria, to jest chyba, czajcie? Normalnie kupuje się raczej takie szmaty dla dzieci, wiecie, w jakiś, z jakiegoś second handu, przecież one rosną jak na drożdżach. Natomiast tutaj, jeżeli macie ochotę, to możecie uzupełnić garderobę swoich pocie o luksusowe marki. No, jest już godzina dwudziesta, że my będziemy teraz wyruszać i już jest ciemno na zewnątrz, no to myślę, że nie będę brać ze sobą aparatu. Przede wszystkim, żeby ten pierwszy dzień zobaczyć, jak to jest, a nie przejmować się. Może coś nagram telefonem, albo zdam wam relację, jak było, ale już po. To jest festiwal, na który przyszliśmy, natomiast to jest trochę przerażające, widzicie to? To jest chyba kolejka do wejścia, więc może być ciekawie. A nie, przepraszam, tam kolejka to, to, to nieważne. Kolejka tak naprawdę zaczyna się tutaj i ciągnie się przez te wszystkie, jak widzicie, kolumny. Co więcej, dostaję diamencik na czoło.
Nie tylko ty masz diamencika. Wyglądamy teraz jak Hindusi.
Dotarcie na miejsce przez całą kolejkę zajęło nam około godzinę, półtorej, ale jesteśmy już w środku, gdzie są chyba cztery sceny i my chcemy trafić pod jedną z nich, ale jeszcze nie wiemy pod którą, bo nie wiemy, która jest która. Fajnie to wygląda, to jest w ogóle jakiś teren Expo. Nie mam pojęcia, do czego to służy. Może dlatego tam ta scena zgasła, bo nie ma słońca i nie ma z czego brać prądu, a akumulatory się wyładowały.
Słuchajcie, nie mogłem wam za bardzo pokazać żadnej muzyki tak naprawdę.
Kurwa, Armin. Ej, mówimy Armin, przyjedź kurwa innym razem, to ci zdziska pożyczymy, bo dzisiaj dość.
Nie przeklinaj na vlogu!
A,
<laughs> Słuchajcie, nie mogłem wam za bardzo muzyki puścić, no bo prawdopodobnie nie ma, musieliście zobaczyć to, co widzieliście, ale słuchajcie, bawiliśmy się przednio. Teraz natomiast musimy stąd się w jakiś sposób wydostać.
A jest siedemdziesiąt tysięcy ludzi, jak widzicie, po prostu teraz tłumy wychodzą. Każdy pójdzie po swoje auto na parking. Pewnie zajmie troszkę wyjazd.
Teraz plus jest taki największy, że mamy już nasze wejściówki razem z nabitymi pieniędzmi, jeżeli chodzi o kupowanie na przykład napojów czy jakichś przekąsek. Dzisiaj pożywiliśmy się pączkami, co może nie było idealnym rozwiązaniem, ale trochę cukru, małe i można było skakać. Słyszycie, że głos mam troszeczkę stegowany, ale po prostu no, dużo fajnych hitów, dużo fajnych miksów, połączonych piosenek. Był mój ulubiony Stranger to Stability, Len Faki. I Armin go tam chwilę zagrał, pomiksował z czymś innym. I teraz słyszycie w tle, mam nadzieję, że słyszycie, po prostu bas od sąsiada. Od sąsiada, który się znajduje na tej ogromnej scenie, gdzie było, nie wiem, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt tysięcy ludzi. Nie mam pojęcia ile. Cieszę się. A najśmieszniejsze jest to, że parę razy nam się zdarzyło, że kamera była skierowana prosto na nas i widzieliśmy siebie na live'ie oficjalnym Untold Dubai dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jak się dobrze bawimy. Dostałem też trochę wiadomości, że no nie znałem ziemniaka od tej strony. W sensie na przykład Adriana pisali czy Kamila, ale nie pokazuje się wszystkiego, w jaki sposób się człowiek bawi, co człowiek lubi. A ja lubię koncerty, lubię muzykę. Może nie potrafię skakać aż tak bardzo do rytmu, ale jak już wszyscy, wszyscy skaczą w rytmie, to mnie jakoś wyrównują. To jest tak, jakbyśmy puścili wiele metronomów naraz, to one się ze sobą synchronizują na ruchomej desce. Ja jestem tym zdesynchronizowanym metronomem i się synchronizuję do innych, a przynajmniej tak można założyć. Wracamy do apartamentu naszego, wynajętego, i to jest pierwszy z czterech dni dobrej zabawy. Ale już w kolejne dni nie będę wam aż tyle pokazywać. Jutro to w ogóle chyba nic nie będę nagrywać, bo jutro przyjeżdżamy na bardzo długo. Będzie Psy, będzie Timmy Trumpet i obawiam się, <laughs> że będzie jeszcze więcej ludzi niż dzisiaj. Jutro jest kolejny dzień i jutro będziemy kolejny raz lecieć pod scenę i tańczyć. Więc kończmy tego vloga dzisiaj. Miłego wam życzę. Do, dobrej nocy. Dwa inne filmy, które warto zobaczyć, a jeszcze do opowieści na temat festiwalu na pewno wrócę.